Jejku, chyba coś pękło. A człowiek tylko by chciał w spokoju, na luzaka, bez żadnego by, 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 napić się kawy z rana. Dryn, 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 dryn. No co tam, Baśka, mów szybko, bo śpieszę się do pracy. Nie jestem wkurzona, tylko po prostu, Baśka, ty mnie nie zrozumiesz, bo ty nie masz takich emocji z rana, jak wychodzisz, chcesz wyjść do pracy i nagle, wiesz, wszyscy coś od ciebie chcą. Nie masz męża, nie masz dziecka, ty po prostu jesteś, wiesz, wolnym człowiekiem. I co mi, kuźwa, przeszkadzało w tym misiu? No co, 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 co? No po prostu ja jestem rano na takim rauszu, słuchaj, po prostu kawy nie potrzebuję, ja mam takiego kopa po prostu w dupie, że hejozyna, słuchaj. Normalnie tak, muszę zrobić tak, jedno śniadanko, drugie śniadanko, śniadanióweczkę naszykować, jeszcze proszę go, wstań niuniu z tego łóżka, musimy zaraz wyjeżdżać, ja się śpieszę do pracy. A on, mama, jeszcze minutkę, jeszcze minutkę, ja muszę zaraz wychodzić, on jeszcze minutkę, jeszcze zębów nie umył, on, wiesz, on na luzaka, on jak stary, on na luzaka po prostu ma, wiesz, schodzi sobie, wiesz, rano i on, mama, dobra, nie denerwuj się, zdążymy. I nagle, słuchaj, ja w takich nerwach cała, wiesz, bo tutaj trzeba zaraz wychodzić, tutaj to śniadanie, tutaj ta śniadaniówka, tutaj to wszystko przygotować, jeszcze kawki może bym się zdążyła napić, ale już nie potrzebuję. I nagle schodzi stary z góry. On schodzi, drapie się po jajcach i on mówi, a co ty tak codziennie rano wprowadzasz taką nerwową atmosferę? Rozumiesz to, Baśka? Ja patrzę, mówię, nie no kuźwa, patrz go, wstaje na ostatnią chwilę, królewicz, nie musi szykować ubrań, śniadanka, drugiego śniadanka, śniadanióweczki, kaweczki, pizdeczki, sritupeczki. On se wstaje, wiesz, dyndnie se kuźwa fletem i on zadowolony. I że ja wprowadzam nerwową atmosferę. Ja po prostu muszę zaraz wyjść do pracy, wszystko mi się nawarstwia. Ja mówię, człowieku, ja nie jestem nerwowa, przecież widzę, jak coś ci nie pasuje, on do mnie to mówi, to wstań wcześniej pół godziny. Ja pierdzielę, człowiek też chce się wyspać, rozumiesz to? On, to wstań wcześniej pół godziny, to nie będziesz tak latać, rozumiesz to, jakie wsparcie? Baśka, ty sobie nawet nie zdajesz sprawy, jakie to są emocje z, z rana, jak na jakim ja rauszu biegam, po prostu podskakuję, a ja też chcę pospać, więc nie będę wstawała pół godziny wcześniej, ja tylko liczę na to, że oni będą ze mną współpracować, rozumiesz, że on wstanie, umyje te zęby, weźmie worek, plecak i wyjdzie, a tamten nie będzie się czepiał, że ja się nerwuję z rana, bo ja po prostu wprowadzam złą atmosferę, wiesz co, przez gardło by mi to nie przeszło. Ja teraz rano wstaję znowu wkurzona, że ten nie chce wstać, bo jeszcze minutkę, tamten zaraz wstanie, taki wiesz, nabuzowany, naburnsklowany i ja muszę, wiesz, udawać, o, cześć syneczku, jo, idź umyj ząbki, idź, mamusia już robi tutaj śniadaneczko, tutaj wszystko przygotowane, o, kochanie, wstałeś i śniadanko na stole stoi, wiesz, z takim sarkazmem, z takim uśmiechem, takim, wiesz, jakbym mogła, to po prostu, jakbym mogła, to bym się zagotowała, tam od środka po prostu wszystko mi się gotuje, ale <laughs> no teraz musi wychodzić, ja się śpieszę, dobra, no to przyspieszymy troszeczkę tempo, la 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 la. Mój syn mówi, mama, co ty taka niezdenerwowana? Ja mówię, nie, przestań, nie będę się denerwować, przestań, nie będę się stresować, syneczku, no zakładaj buciki, tylko tak szybciutko, nie gadaj, tylko zakładaj, nie gadaj, zakładaj, a ty tam masz śniadanko, to sobie zjesz w spokoju, tak jak my wyjdziemy, będziesz miał ciszę, a ja se tam już poradzę, nie? <laughs> No będę kończyć, bo <gasps> ja się do pracy śpieszę, dobra, Baśka, muszę kończyć, no to buzia, pa. Dobra, uspokoję się, no pa. <laughs>